Mam na imię Ania, jestem z okolic Wrocławia. Niedawno skończyłam szkołę średnią, także z tego też względu postanowiłam przystąpić do programu, jako że mam mnóstwo wolnego czasu. No i tyle. Przede wszystkim chcę pokazać młodym ludziom i pewnie może też jakimś tam starszym wiekowo, jak imprezuję. I to też nie jest na zasadzie pokazania się, jako że medialnie nie zależy mi na sławie, chociaż mam świadomość, że oczywiście to z tym się wiąże, ale raczej chcę po prostu pokazać, w jaki sposób ja się bawię i, no i jak imprezuję. Chlanie, melanże i takie rzeczy to jest codzienność, prawda? Jakieś kilkudniowe maratony. Także mam zamiar coś takiego pokazać w programie. Interesuję się tańcem, owszem, mam za sobą no, niemałe przygody. Byłam tancerką na różnych eventach, imprezach, bardziej jakichś tam oficjalnych, nieoficjalnych. Także taniec to niegdyś była i moja pasja, ale również forma jakiejś pracy i zarobku. Dla mnie taniec przede wszystkim jest takim jakby pokazaniem siebie i wyzwoleniem siebie, tego, co tak naprawdę we mnie tkwi. Czyli jakieś takie moje uczucia wewnętrzne mogę wyrazić właśnie przez taniec. Absolutnie nigdy w życiu nie spotkałam się z jakąś negatywną opinią, wręcz przeciwnie, z reguły jest doceniane to, co robię. No i tyle. Absolutnie nie wstydzę się swojego ciała. Nie jestem osobą jakąś zakompleksioną, jestem raczej, mogę wręcz powiedzieć, dumna z tego, jak wyglądam, ponieważ wiele też jest mojego wkładu w to, między innymi, nie wiem, chodzenie na siłownię, prawda, czy korzystanie z jakichś innych, nie wiem, załóżmy z fitnessu, z basenu, uprawianie jakichś sportów. Także absolutnie nie wstydzę się swojego ciała, no i lubię je pokazywać i w jakiś tam sposób eksponować. Czasami jest tak, że po prostu jest po prostu damski wypad, typowo damskie jakieś tam ploteczki. No a czasami jest tak, że po prostu jest ekipa albo tylko męska, albo mieszana. Także u mnie nie ma jakiejś zależności. Ja tak naprawdę wszędzie się potrafię wpasować, niezależnie od płci. Przede wszystkim i mówi się, jest takie powiedzenie, że powinien ktoś się przyciągnąć wyglądem, a zatrzymać charakterem, prawda? No i wiadomo, każdy ma jakiegoś, jakiś swój typ faceta czy kobiety. Ja potrzebuję przede wszystkim czuć się bezpiecznie. To jest dla mnie najważniejsze. A jeżeli chodzi o wygląd, to no bardzo ważne jest to, żeby przede wszystkim mężczyzna potrafił o siebie zadbać, tak? Lubię seks, nie będę ukrywać. No ale to chyba jak każdy. Mam dzień, że mam ochotę po prostu się poprzytulać, prawda? A jest taki dzień, że mam ochotę być szarpnięta za włosy, tak? Więc to <laughs> wszystko zależy od dnia. Nie jest to jakoś tam unormowane i jakieś stałe moje preferencje seksualne. Mam dwóch najserdeczniejszych przyjaciół i to płci męskiej. Yy, powiem szczerze, że przyjaciółek raczej nie mam. Ra- to w dużej mierze jest też przez to, że No bardzo często jest taka zawiść między kobietami, prawda? Zazdrość i przez to nigdy nie mogłam sobie znaleźć takiej szczerej i prawdziwej przyjaciółki. E, natomiast mam dwóch wspaniałych przyjaciół. I, i czym jest dla mnie przyjaźń? Przyjaźń, no jest to, wydaje mi się, tak jak dla każdego, bardzo ważny jakiś tam element życia, prawda? Bo na przyjaciołach można się wspierać, można porozmawiać i no i to tyle. W drugiej osobie bardzo przeszkadza mi zazdrość. Jest to, no nie wiem, dla mnie nie do zaakceptowania, prawda? Ponieważ no, każdy człowiek jest inny i wydaje mi się, że e, żaden raczej nie ma prawa do zazdrości drugiemu, bo każdy, <laughs> powiedzmy, jest kowalem swojego losu, prawda? I to od nas zależy, co mamy, co osiągnęliśmy. Także całkowicie u mnie zazdrość jest wek, prawda? Każdy tatuaż coś dla mnie znaczy. Każdy ma jakieś tam odwzorowanie w moim życiu i, i nie jest tak, że, że po prostu jest, bo jest. Najważniejszym tatuażem dla mnie jest właśnie niedawno zrobiony na przedramieniu, na którym mam wytatuowane trzy daty ważnych dla mnie osób z mojego życia. Moje wymiary? No tak, no to jest... Um... O, dzień dobry. <laughs> Nie mogę powiedzieć, że wysoka jak topola, głupia jak fasola, jakie tam jest takie, powiedzmy, małe powiedzonko. W każdym razie fakt, jestem długonoga, liczę sobie metr siedemdziesiąt siedem. Moja waga to sześćdziesiąt cztery kilogramy. No i tyle.